Dziś właśnie nastąpi inauguracja Zimowego Parku Świetlnych Postaci Bajkowych. Wszyscy czekamy na to z niecierpliwością. Miło, że jest z nami dziś pan burmistrz Muszyny, dr Jan Golba. Witamy go serdecznie. Witamy pana Mariusza Rymarczyka, prezesa spółki Zapopradzie, to jest gospodarz tego obiektu, w którym gościmy. Dziękujemy za zaproszenie, za to, że dziś możemy tutaj wystąpić. Wszyscy bardzo jesteśmy ciekawi, czekamy z niecierpliwością na te kolorowe iluminacje świetlne, na ten park bajkowych, świetlnych postaci. Już za chwileczkę, już za momencik będą powoli się rozpalać te piękne postacie. Będą nas zadziwiać. My przygotowaliśmy dla Państwa koncert piosenek dla Świętego Mikołaja. No i myślimy, że jak pośpiewamy Państwu trochę, na dworze zrobi się jeszcze troszeczkę ciemniej. Wtedy jak już wyjdziemy, to efekt będzie wspaniały na pewno. Więc wszyscy już oczekujemy, już będziemy mogli zerkać tam przez okno, czy już się zapala, czy już Królowa Śniegu tutaj nadjechała z reniferami, czy już ten fotel Mikołaja jest piękny, podświetlony. Będziemy tak zerkać jednym okiem, ale jednym musimy patrzeć na scenę, bo tutaj na scenie będą prezentować się młodzi wykonawcy. Będą to uczestnicy zajęć wokalnych prowadzonych w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Muszynie. Uczestnicy ci przyjechali dziś, przybyli tutaj do nas ze swoimi instruktorami, panią Małgorzatą Jędrzejek, panem Maciejem Nieciem i Izabelą Bajorek. I tak można oczywiście, brawa dla Młodych wykonawców, ale oczywiście dla instruktorów im należą się wielkie brawa. Drodzy Państwo, zaśpiewamy to, co nam w duszy gra, no i to, co lubimy. Oczywiście będziemy nawiązywać do przyjścia Świętego Mikołaja oraz do nadchodzących świąt Bożego Narodzenia. Artystyczni goście to muzyczne gwiazdki, to popradzkie smyki, to złote nutki i soliści. Na scenę zapraszamy pierwszy zespół, Muzyczne Gwiazdki. Zapraszamy Was na scenę. Gwiazdki, prócz tego, że lubią śpiewać, to też niektóre z nich tańczą, grają na gitarze, na pianinie, na skrzypcach, a nawet pięknie recytują wiersze. Prawda to? Prawda. Ale tak najbardziej to mnie się wydaje, że one jednak chyba lubią śpiewać. Prawda? Dobrze, dziewczyny, a wysłałyście list do Świętego Mikołaja?
Tak.
Tak? Dobrze. A złote nutki wysłały? Tak? No to dobrze.
Szedł Mikołaj z wielkim workiem, doszedł aż do nieba, bo aniołkom pod choinkę też coś włożyć trzeba. Mikołaju, Mikołaju, co tam masz w tym worku?
Złote trąbki na kolędę dla wszystkich aniołków.
Ledwie usta pierwszy anioł do trąbki przyłożył, a już wartę pchają duszy święci lokatorzy. Mikołaju, Mikołaju, Mikołaju święty, kto to widział, żeby trąbki dawać na prezenty? A z tych trąbek już kolęda leci ponad światem i mruga Do dzieciaków aniołki pyzate. Mikołaju, Mikołaju, dzieciom na uciechę. Złote trąbki, złote trąbki kolędują. Dziś nad ranem zima rozłożyła biały płaszcz. Stopę lodu zasłoniła. Od dziś królową jestem ja. My lubimy panią zimę, my lubimy śnieg i mróz. Każdy ma wesołą minę, każdy w czapce czeka już. My lubimy panią zimę, my lubimy śnieg i mróz. Każdy ma wesołą minę, każdy w czapce czeka już. Przyszła dziś nad ranem zima, rozłożyła biały płaszcz. Z mroźnym wichrem zatańczyła. Od dziś, wicherku, możesz wiać. My lubimy panią zimę, my lubimy śnieg i mróz. Każdy ma wesołą minę, każdy w czapce czeka już. My lubimy panią zimę, my lubimy śnieg i mróz. Każdy ma wesołą minę, każdy w czapce czeka już. Przyszła dziś nad ranem zima, rozłożyła biały płaszcz. Karty pobudziła i zakazała sankom spać. My lubimy panią zimę, my lubimy śnieg i mróz. Każdy ma wesołą minę, każdy w czapce czeka już. My lubimy panią zimę, my lubimy śnieg i mróz. Każdy ma wesołą minę, każdy w czapce czeka już. Pani zima berło trzyma, w śniegu srebrny się uszyna. Dzieci zimą za pan brat, piękny jest ten biały
Złote nutki, czy wy lubicie, kiedy jest zima? Tak? A listy do Świętego Mikołaja to kładziecie na parapecie, czy macie jakieś inne miejsce ulubione? Na parapecie? Wszyscy na parapecie? A muzyczne gwiazdki? Gdzie listy zostawiacie?
Na parapecie.
Na parapecie. Najlepsze miejsce. Najlepsze miejsce na parapecie, drodzy Państwo. Jeszcze jak ktoś nie napisał, na pewno zdąży. A na naszą scenę zapraszamy Kingę, która zaśpiewa nam piękną piosenkę. Pojawiła się już kolejna wykonawczyni. Kinga jest bardzo zdolna również. Ma wiele zainteresowań. Gra na skrzypcach, lubi czytać książki i lubi pisać pamiętnik. I bardzo lubi śpiewać. Jaką piosenkę nam zaśpiewasz, Kingo?
Najmilszy święty.
Najmilszy święty.
Czeka Marysia i mała Ania i duży Wojtek też. Choinka czeka, pięknie ubrana, wszak gwiazdka dzisiaj jest. Do Mikołaja listonosz znosi, listy przez cały rok. W jednym malutki Janek poprosi, przynieś mi nowy wzrok. Jedzie Mikołaj, wiezie prezenty, śnieg skrzypi, sanie mkną. Jedzie do dzieci najmilszy święty, bo święta, święta są. Jedzie Mikołaj, wiezie prezenty, śnieg skrzypi, sanie mkną. Jedzie do dzieci najmilszy święty, bo święta, święta są. Bo Janek mieszka w dużym szpitalu, gdzie chore dzieci są, gdzie smutku pełno i pełno żalu, dzieci widzieć chcą. Więc nasz Mikołaj najmilszy święty, co serce wielkie ma. Dzisiaj niezwykłe wiezie prezenty, nadzieję chorym da. Jedzie Mikołaj, wiezie prezenty, śnieg skrzypi, sanie mkną. Jedzie do dzieci najmilszy święty, bo święta, święta są. Jedzie Mikołaj, wiezie prezenty, śnieg skrzypi, sanie mkną. Jedzie do dzieci najmilszy święty, Bo święta, święta są. Gdy na choince lampki zabłysną, to w najpiękniejszych snach dzieciom w szpitalach gwiazdki się przyśnią, choinka pod sam dach. I będą widzieć cuda, cudeńka, chociaż nie widzą nic. I będzie pachnieć choinka wielka, i dzieci będą śnić. Jedzie Mikołaj, wiezie prezenty, śnieg skrzypi, sanie mkną. Jedzie do dzieci najmilszy święty, bo święta, święta są. Jedzie Mikołaj, wiezie prezenty, śnieg skrzypi, sanie mkną. Jedzie do dzieci najmilszy święty, bo święta, święta są. Jedzie Mikołaj, wiezie prezenty. Jedzie do dzieci najmilszy święty. Jedzie Mikołaj, wiezie prezenty. Jedzie do dzieci najmilszy święty, bo święta, święta są.
Dużo piosenek o Mikołaju dziś śpiewamy, bo ten koncert dedykujemy świętemu Mikołajowi. A my już dowiedzieliśmy się, że Mikołaj tutaj rano też był, zaglądał i nawet coś tutaj dla naszych wykonawców. Ale to jeszcze nie będę może zdradzać tej tajemnicy. A na naszą scenę zapraszamy kolejną wykonawczynię. Zapraszamy Emilkę, która zaśpiewa nam piosenkę Ciągle pada.
Ciągle pada, asfalt ulic jest dziś śliski jak brzuch ryby. Mokre niebo się opuszcza coraz niżej, żeby przeżyć się w marszczonej deszczem wodzie. A ja chodzę desperacko i na przekór wszystkim moknę. Patrzę w niebo, chwytam w usta deszczu krople. Patrzą na mnie rozpłaszczone twarze w oknie. To nic, ciągle pada. Ludzie biegną, bo się bardzo boją deszczu. W bramie ledwie się w tej bramie mieszcząc. Ludzie skaczą przez kałuże na swej drodze. A ja chodzę, nie przejmując się ulewą ani spiesząc. Czując, jak mi krople deszczu usta pieszczą. Ze złożonym parasolem idę pieszo. O tak, ciągle pada, alejkami już strumienie wody płyną. Jakaś para się okryła peleryną, przyglądając się, jak mokną łzy w ogrodzie. A ja chodzę W strugach wody, ale z czołem podniesionym. Żadna siła mnie nie zmusza i nie goni. Idę niby zwiastun burzy z kwiatkiem w dłoni. O tak, ciągle pada. Nagle ogniem otworzyły się niebiosa. Potem zaczął deszcz ulewny się kosa. Liście klonu się zatrzęsły w wielkiej trwodze. A ja chodzę i nie straszna mi wichura, ni ulewa, ani piorun, który trafił obok drzewa. Słucham wiatru, który wciąż inaczej śpiewa.
Emilka należy do zespołu Złote Nutki, który teraz zapraszamy na scenę. Tak, tak, Emilka, jeszcze nie odpoczywasz. Nie, nie. Będziemy śpiewać dalej. Złote Nutki mają również wiele pasji, wiele zainteresowań muzycznych, tanecznych, sportowych. Wiemy, że interesują się modą nawet, ale to wspólne jedno zainteresowanie, no to jest to śpiewanie wspólne w zespole. Dziewczyny bardzo lubią śpiewać. W wykonaniu zespołu Złote Nutki usłyszymy dwie piosenki: Kochany Panie Mikołaju oraz Magiczny Kulig. Będzie zimowo i mikołajowo, a w tle pojawi się już atmosfera nadchodzących świąt.
Kochany Panie Mikołaju, my tak czekamy każdej zimy. Dlaczego zawsze Pan przychodzi do nas, gdy śpimy? Czy to już musi tak pozostać? Czy to jest w księgach zapisane? Ja od prezentów bym wolała spotkanie z Panem. I wiem od dzieci, że z radością chciałyby słuchać Pana głosu. Rozgrzejemy Pana uszy piosenką gorącą jak rosół. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła, ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła, ale zima z Mikołajem Jest pachnącym ciepłym majem zawsze bądź wśród nas. Mikołaju, Mikołaju, Mikołaju nasz. Kochany panie Mikołaju, dziewczynka z bardzo smutną minką pyta mnie o to, czy pan znajdzie prezent pod choinką. Czy ktoś o panu nie zapomni, że panu smutno będzie potem? Dzieci chcą panu dać w prezencie serca szczero złote. Takie serduszka pięknie grzeją w długich podróżach wśród zamieci. Dzieci są pana Mikołajem, a pan jest Mikołajem dzieci. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła, ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła, ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem zawsze bądź wśród nas. Mikołaju, Mikołaju. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Zawsze bądź wśród nas, Mikołaju, Mikołaju, Mikołaju nasz. Konie napojone, dzwonki przystrojone, gotowy już plan, wsiadamy do sań, marzenia spełniają się nam. Pędzą sanie roześmiane, mróz szczypie w noski, wcale nie martwi to nas. Human wciąż popędza konie, we włosach sopelki srebrzą się blaskiem od gwiazd. Panna, biała śnieżna panna, na świerkach czapy, bieli się droga przez wieś.
Chłopcy na dzwoneczkach grają, hula wiatr po lesie, pora zatrzymać się gdzieś. Złotem lśni ognisko, w krąg siadamy blisko. Śpiewamy, ktoś gra, dopada się żar, tej chwili ogarnia nas czar. Pędzą sanie roześmiane, mróz szczypie w noski, wcale nie martwi to nas. Furman wciąż popędza konie, we włosach sopelki srebrzą się blaskiem od gwiazd. Sanna biała śnieżna panna, na świerkach czapy, bieli się droga przez wieś. Chłopcy na dzwoneczkach grają, hula wiatr po lesie, pora zatrzymać się gdzieś.
Szkoda, że kończy się ten magiczny dzień. Wracać do domu czas, już czas.
Sanna biała śnieżna panna, na świerkach czapy, bieli się droga przez wieś. Furman wciąż popędza konie, we włosach sopelki srebrzą się blaskiem od gwiazd.
Tak jak źródło Kryniczanki, tak moje serce bije dla Krynicy.